Czwarty tom, 11 stycznia 1902 roku. Jakie cechy ma miłość Boga do każdego z nas, który mamy obowiązek Mu ją odwzajemnić? W owym historycznym momencie nie uchwalono prawa rozwodowego. Dziś rano, po przyjęciu Komunii Świętej, ujrzałam na krótko mojego ukochanego Jezusa. Gdy tylko Go zobaczyłam, powiedziałam do Niego: Moja słodka Dobroci, powiedz mi, czy nadal mnie kochasz? A On: tak, ale jestem zakochany i zazdrosny, zazdrosny i zakochany. Co więcej, mówię ci, że miłość musi być potrójna, aby mogła być doskonała. We mnie są te potrójne warunki miłości. Pierwszy, kocham Cię jako Stwórca, Odkupiciel i Oblubieniec. Drugi, kocham Cię w mojej wszechmocy, ponieważ stwarzając wszystko z miłości do Ciebie, posłużyłem się tym wszystkim, aby stworzyć Ciebie, tak iż powietrze, woda, ogień i temu podobne mówią Ci, że Cię kocham i że z miłości do Ciebie je stworzyłem. Kocham Cię jako mój własny obraz i kocham Cię szczególnie ze względu na Ciebie. Trzeci, kocham Cię ab aeterno, odwiecznie, kocham Cię w czasie i kocham Cię przez całą wieczność. A ta miłość wobec Ciebie to nic innego jak tchnienie mojej miłości, którą wyłoniłem na zewnątrz siebie. Wyobraź sobie zatem, jak ogromna jest miłość, którą zawieram w sobie. Ty masz obowiązek odwzajemnić mi tą potrójną miłość, kochając mnie jak swojego Boga, w którym masz skupić całą siebie i pozwolić, aby wyszło z ciebie cokolwiek, co nie byłoby miłością do mnie, kochając mnie ze względu na siebie i ze względu na dobro, które z tego otrzymujesz, i kochając mnie za wszystkich i we wszystkich. Potem przeniósł mnie poza moje ciało i znalazłam się pośród wielu ludzi, które mówiły: jeśli to prawo zostanie zatwierdzone, biedna kobieta, wszystko się dla niej źle skończy.
I wszyscy z niepokojem czekali, aby wysłuchać za i przeciw. Widać było, że w innym odosobnionym miejscu było wielu ludzi, którzy rozprawiali między sobą. Jeden z nich przemówił i uciszył wszystkich. Po wielu trudnościach podszedł do drzwi i powiedział: Oczywiście tak, na korzyść kobiety. Słysząc to, wszyscy na zewnątrz świętowali, a ci w środku byli zdezorientowani do tego stopnia, że nie mieli nawet odwagi wyjść. Sądzę, że mówią o prawie rozwodowym. Zrozumiałam, że go nie potwierdzą.